To ten dzień, w którym zrobimy coś szalonego i wyjątkowo pysznego, czyli bakłażanowe rollsy z makaronem w kremowym sosie. Zaczynamy gotowanie. Kluczowe w tym przepisie są bakłażany. Pokroję je w plastry i będę smażyć na odrobinie oliwy. Kolejne ważne składniki to cebula i czosnek. Pamiętajcie, aby dobrze rozgrzać dno patelni, żeby wlać tutaj oliwę. Tutaj będę smażyła bakłażany, a tutaj przygotuję sos. Oliwę zostawiam, ponieważ bakłażany są bardzo chłonne i będę musiała co jakiś czas ją tutaj dolewać. Tutaj zeszklę cebulę. Nie dodaję jeszcze czosnku, gdyż on trafi tutaj na sam koniec smażenia cebuli. Na tą patelnię trafia bakłażan. Czekam, aż bakłażan będzie złoty i miękki, gdyż w niego będę zawijała całość. Kiedy cebula już robi się przeźroczysta, dodaję do niej ten mój posiekany czosnek. Teraz sprawdzimy, jak wygląda bakłażan. O właśnie, tak ma wyglądać. Zaraz zajmę się przygotowaniem tego sosu, ale jeżeli chcecie inną włoską inspirację, polecam Wam klasykę spaghetti z wołowym ragu. Pora na pomidory. Używam pomidorów takich już z bazylią. One są wspaniałe, są też takie z czosnkiem i warto po nie sięgać, gdyż one są już takie, wiecie, wzbogacone smakiem. Do pomidorów na patelni dodaję jeszcze pastę pomidorową. Ona wzbogaci smak. Teraz wszystko chwilę duszę. Około 10-15 minut na małym ogniu. Sprawdzę jeszcze bakłażana. Każdą partię bakłażana przekładam na ręcznik papierowy. On wchłania nadmiar tłuszczu. Podejdźcie teraz bliżej i zobaczcie. Teraz mój sos będę rozgniatała pod naciskiem mojej łopatki, ale równie dobrze możecie go zmiksować bądź użyć ugniataczki do ziemniaków. Rozgrzewam już wodę do gotowania makaronu. No i doprawiam dalej mój sos. Trafi tutaj ricotta, spora ilość bazylii i ukochany ser pecorino. Nie zapominajcie też o soli i pieprzu. Dodaję ricottę. Ona zaraz pięknie połączy się z sosem. Ten sos może wydawać się bardzo gęsty. On teraz taki jest, ale jest intensywny w smaku. Zostawcie wodę, w której będzie gotował się makaron, bo dzięki niemu będziemy go luzować, lekko rozrzedzać. Woda już wrze, więc dodaję sporą ilość soli. Pora na makaron. Wybrałam makaron spaghetti, ale możecie wybrać dowolny makaron z tygodnia Italiamo. Jeżeli chcecie jeszcze więcej takich włoskich przepisów, przygotowana jest dla Was specjalna playlista w stylu włoskim. Dobra, bazylia.
Teraz do sosu dodaję wodę, w której gotuje się makaron. I całość będę przesmażać jeszcze chwilę. O tak. Cały czas delikatnie rozgniatając łopatką. Dzisiaj jest totalna wariacja na temat makaronu. Będzie on zawijany. Ale jaka jest wasza ulubiona wersja podawania makaronu? Jaki jest wasz ulubiony sos? Zostawcie komentarz. Włączam ogień. Niech ten sos już tak zostanie. Odłożę część sosu do polania całości, a w części taplać się zaraz będzie makaron. Już teraz widzę, że jest idealny. Skosztuję. Idealny. Cudowny makaron trafia do sosu. Teraz wszystko mieszamy. O, jak pięknie. I teraz jest moment, w którym możecie na chwilę uruchomić palnik. I jeszcze przez dosłownie minutkę całość przesmażyć. Spróbujmy, spróbujmy, spróbujmy. To teraz bawimy się w rolowanie. Z pomocą chochli roluję makaron z sosem i przekładam na bakłażana. I teraz całość zwijamy, tworząc bakłażanowe kanoli. Przygotuję naczynie żaroodporne. Oczywiście skropię je odrobiną włoskiej oliwy. Dobrze wysmaruję i w ten sposób będę wykładała moje bakłażanowe rollsy. Tak wyglądają moje przygotowane bakłażany. No i teraz sos, który odłożyłam. Wykładam go obficie na wierzch, by na sam koniec całość opruszyć obficie genialnym serem pecorino. W tygodniu włoskim zawsze je znajdziecie, więc spróbujcie, będziecie mi potem dziękować. Piekarnik rozgrzałam do temperatury 200 stopni. Funkcja grzania góra-dół. Pamiętajcie, że jak jest termoobieg, to wtedy zaniżamy temperaturę o 10 stopni. Więc trafia tutaj zapiekanka na 15 minut. I to ten moment, na który zawsze czekacie. Próbowanie. Uwielbiam ten przepis za to, że ten makaron staje się tutaj po bokach chrupiący, a w środku dalej jest sprężysty i delikatny. Już teraz mówię wam, zasubskrybujcie ten kanał po więcej takich przepisów, a my wiemy, co robimy. Nie pożałujecie. Przepis znajdziecie w opisie filmu. Korzystajcie, potem będziecie dziękować. Możecie tak podziękować. Pyszne. To jest takie pyszne. Naprawdę to jest przepyszne. Ale weźcie, idźcie sobie ugotować, a nie patrzcie na mnie, jak ja jem. Nie żal wam.